No głównie ten angielski to w sumie tylko formalność, no bo tak trochę wstyd nie znać angielskiego w tym roku akurat. The exam was very easy, to be honest, and a lot of text. Nothing much. Trzeba było napisać list do kolegi, w którym napiszesz, że wygrałeś konkurs fotograficzny i na końcu trzeba było też go zachęcić do tego, żeby w następnym roku wziął udział i w sumie to tyle pamiętam z tego testu.
Jeszcze przetwarzasz to w głowie.
Tak, jeszcze przetwarzam to w głowie, ja już żyję weekendem.
Powiedz mi, czegoś się najbardziej obawiałeś, czy po prostu tylko formalność?
Formalność.
Powiedz mi, dla ciebie angielski jest językiem prostym, łatwym, czy skomplikowanym?
Takim średnim językiem. Łatwiejszym niż na pewno francuski.
A powiedz mi, mniej więcej pamiętasz, co było na tym egzaminie, czego dotyczył, jakie były twoje odpowiedzi?
Nie. Nie.
Nic a nic?
Nic.
Czacha jeszcze dymi, czy już bardziej myślisz o weekendzie?
Myślę o weekendzie.
No, w miarę łatwe zadania. No i szybko sobie z nimi poradziłem.
Powiedz mi, jak wyglądała twoja praca?
Dobrze wyglądała, nie była tak źle.
A powiedz, czy było czegoś, czego się obawiałeś, czy było coś, co nie sprawiło ci żadnego problemu?
Nie, myślę, że dobrze poszła mi ta matura. Nie było jakichś takich ciężkich rzeczy.
Poszło mi bardzo dobrze. Uważam, że był prosty dla kogoś, kto na co dzień posługuje się angielskim.
Angielski to jest twój drugi język?
<laughs> Tak. Najwięcej problemu chyba sprawiło słuchanie, ponieważ było bardzo trudne i dosyć niewyraźne. No bo to brytyjski jednak, no to jest dosyć, <laughs> dosyć niewyraźny język.
Bardziej bełkot?
Bardziej bełkot, tak, zdecydowanie.
Co jadłeś dzisiaj na śniadanie?
So I didn't eat breakfast today because I was in a hurry.
What's your English today?
Good. <laughs>
No wszyscy mówią, że prosty, a czego się najbardziej obawiałeś?
Najbardziej się obawiałem pisania, ale było dosyć łatwe.
A w jaki sposób przygotowywałeś do języka angielskiego, jeżeli chodzi o maturę? W jaki sposób praktykowałeś swój angielski? Jak to wygląda?
Dużo rozmawiałem przez internet z obcokrajowcami.
I to pomaga?
Bardzo pomaga.
Okej, to tak na koniec powiedz mi, przed tobą jeszcze język, będzie matura z matematyki. Powiedz mi, jak się przygotowujesz w ten weekend? Czy będzie to bardziej rozrywka, czy bardziej nauka?
Bardziej myślę, że będę się uczył w porównaniu do angielskiego, gdyż no, matematyka nie jest taka łatwa, <laughs> jak się wydaje.
Czy bardziej human-tuman?
Tak.